Proszę wyobrazić sobie pełnię lata, jestem młodym księdzem. Tak nie wiem, dwa, trzy lata po święceniach wchodzę na ambonę w kościele świętego Jerzego w Sopocie i takim głupim, modulowanym głosem kaznodziejskim coś tam opowiadam i macham dwoma łapami, bo jeszcze wtedy mogłem dwoma łapami machać. I nagle gdzieś tam w kościele, nie widzę gdzie, bo widzę do, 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 do czwartej ławki, jakiś taki głupi dzwonek typu tam koziołek matołek albo Reksio, milknę, żeby tę osobę ukarać. I znowu ten sam dzwonek. Dokładnie ten sam. Wytężam wzrok, bo to przeważnie się ludzie rzucają albo do, do torebek, albo do płaszczy. Wychodzę z kościoła, spotykam moją mamę i tu wyjdzie mój seksizm. Mamo, słyszałaś jakiejś głupiej babie, na pewno zadzwonił telefon. A ona mówi, a to mi.